Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Indie Fun, serii poświęconej grom niezależnym. Dzisiaj zaprezentuję wam grę Gravity Bone stworzoną przez studio Blendo Games. Być może niektórzy z was słyszeli o tej grze, jest całkiem popularna, nawet wyszedł do niej sequel dość niedawno. E, więc tak, jest to dość ciekawa gra, zaraz włączę start i w sumie wtedy opowiem mniej więcej, jak to wygląda. A jeszcze tylko wcześniej pokażę może e, ludzi, którzy stworzyli tą grę i linki do ich stron. I zaczniemy grę. Jak zaraz zobaczycie, gra ma bardzo ciekawy styl graficzny, ma swój urok, no zapada pamięć i na pewno już na samym początku no, rzuca się no, w oczy i na pewno dużo osób o tym zapamięta ten styl. No i w ten sposób zaczynamy grę, nie wiemy za dużo, co się dzieje, jesteśmy w tym przyjęciu i patrzymy na nasze przyjęcie, nasze zaproszenie. I jest napisane, że musimy iść do Furnace Room. <clears throat> No i tutaj możemy sobie też pochodzić, pozwiedzać trochę planszę. Możemy to, możemy. Niestety jest zamknięte, nie jest otwarte. Tutaj możemy wyjść i zakończyć chyba to, co mamy zrobić w tej, w tym, na tym przyjęciu. No jak widzimy, tutaj jest bal maskowy, coś całkiem ciekawa impreza w górach, całkiem ładne widoki. Ciekawe, czy możemy się zabić? Tak, <laughs> możemy się zabić. Powinienem był to przetestować wcześniej. No dobra, spróbuję jeszcze raz. Gdy tylko gra mi pozwoli. Tak, zaczynam dokładnie tego samego momentu. <laughs> Bardzo ciekawie to zacząłem. No więc tak, zaczynamy tutaj w tej windzie. Nie wiemy za bardzo, co mamy zrobić. Wiemy tylko, że mamy tutaj gdzieś iść i tutaj mamy sterowanie na dzień dobry. Więc możemy tutaj sobie pochodzić po tej imprezie. Za bardzo nikt nie chce z nami gadać. To jest też, też fajne, że mówią takim swoim językiem, taki coś jak w Simsach, nie? Że mają ten swój język, ale nie da się go zrozumieć. Tutaj mam ochroniarza, już się nam przygląda. No tu. Tutaj nie możemy wejść, tylko dla, tylko dla obsługi. Być może właśnie tam musimy się dostać, prawdopodobnie tam. No, jak widzimy, jedna, jedna osoba wyróżnia się z tłumu. Dość wkurzona jest. Nie możemy za bardzo nic zrobić. W ogóle z nikim póki co nie możemy za bardzo porozmawiać. No cóż, spróbujmy się dostać do obsługi. Gdy tylko ktoś tam wejdzie albo wyjdzie. Już widzę, że ktoś tam się kieruje. Okej, i tutaj mam się dostać.
No, mamy, mamy tutorial, tam było, że E, żeby wcisnąć się nóż, żeby otworzyć drzwi. Tutaj mamy spacja, żeby skakać. I dostajemy się tutaj na zaplecze.
Here.
I jak się okazuje, jesteśmy najprawdopodobniej szpiegiem. Musimy dostarczyć temu człowiekowi <laughs> z rudymi włosami na górze ten drink. Taki bardzo szpiegowski to ma klimat, nie? W ogóle fajnie to wszystko wygląda, ma taką fajną oprawę wizualną i dźwiękową. I fizyka, to znaczy no sterowanie i ogółem wszystko dobrze, naprawdę fajnie się to czuje, kiedy się chodzi. Dobrze jest zrobione wszystko. Więc kierujmy się z tym zielonym drinkiem, który jest na pewno nieszkodliwy, do pana czerwonego. W końcu przeciwieństwa się przyciągają. Zobaczymy może z bezpiecznej odległości, co się stanie. I teraz musimy się stąd wydostać, więc prawdopodobnie nic dobrego się nie stanie. No i to jest nasza pierwsza misja, taki tutorial bardziej. W ogóle fajnie to wszystko wygląda, ma swój styl. Naprawdę ładnie wygląda ten świat. Taki trochę, może nie minecraftowaty, przychodzi trochę na myśl, kiedy widzi się głowy tych ludków. Coś nie ma to raczej to swój unikatowy własny styl. Przynajmniej, że nadal na mnie patrzą, mam nadzieję, że nie będą mnie gonili. No i wydostajemy się. Contract complete.
Congratulations. The Manitoba Beast Bug placed into the wine glass was successfully delivered to the target individual. With persistence and ingenuity, we can detect the Manitoba Beast Bug's fumy gases and track the target individual across the galaxy. Our clients are pleased.
<laughs> No jak przed chwilą widzieliście, dopiero teraz się dowiedzieliśmy, co tak naprawdę zrobiliśmy i w bardzo ciekawy sposób to było pokazane w takich typowych, starych, yy, szpiegowskich filmach, mniej więcej trochę podobne są filmiki. Bo tutaj, no wiadomo, trochę bardziej styl też taki bardziej animowany, śmieszny. No i zaczynamy naszą drugą misję, znowu nie wiem, co robimy, co się dzieje. Okej. Znowu musimy się dostać w to samo miejsce. To znaczy, no, do tego samego, do Furnace Room. No i ci panowie, ani ta pani nie są zbytnio rozmowni na razie. Nie możemy nic innego zrobić. Ogółem fajnie wygląda to wszystko, dźwięki są dobrze zrobione. Okej. I mamy pierwsze zagrożenie życia. Ciekawe, czy tutaj możemy iść? Nie. Okej. Spacebar to jump. A gdzie mam skoczyć? Tu mam skoczyć. O, mam młotek. To już ciekawie jest. I e, freon. Dalej muszę go zamrozić, tak? I muszę rozbić młotkiem. Całkiem pomysłowe, całkiem fajnie to zrobione. I muszę znowu to samo zrobić.
Okej, najpierw pójdę tutaj, tu już nic nie, nie. A, jest nasza misja. Musimy sfotografować teraz ptaki.
Photographic five bird. Photographic five bird.
Fajnie tu mi, fajnym dźwiękiem.
Photographic five bird.
I teraz wydostajemy się powoli. Jest gra na razie jest dość niema, nie możemy za bardzo ruszać się w inne miejsca. Ale fajnie to wszystko wygląda, te dźwięki na zewnątrz, wszystko dobrze zrobione, patrzcie na zewnątrz w ogóle jak ten świat wygląda. Tutaj nadal nie możemy iść. Okej, dwie kłódki. Równie dobrze mogły być tam nie być żadnych. Zobaczymy co tu jest, nie jestem pewien, czy może to jest jakiś rejon, w który nie musimy iść. O, jest i pierwszy ptak. Jeden z pięciu. I eksploduje, oczywiście. Potem jak zrobimy się zdjęcie. Czy jednak musiałem tutaj iść. Ciekawe, czy to będzie kolejny ptak. No i wydaje mi się, że to raczej nie do końca o ptaki chodzi, tylko o te plany, które przy okazji załapię, ale kto wie. Może jednak. No to kontynuujmy dalej. I chyba teraz wyjdziemy na zewnątrz. Tak. Jak widzicie, fajnie wygląda ten świat. Okej, chyba wiem, gdzie będę musiał iść. Później. Mogę tutaj skoczyć? Tak. I później najpierw zobaczę, co tutaj jest. Tak, kolejny ptaszek. <laughs> Nie wiem, czy mnie to śmieszy, pewnie nie powinno. I? Tak, musimy skakać po tych flagach. Kiedyś dawno temu grałem w tę grę, już nie pamiętam dokładnie, co się dzieje. O! Pewnie jak spadnę, to zginę, pewnie na pewno. Nie, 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 nie. Całkiem fajna sekcja platformówkowa, jak już mówiłem wcześniej. Naprawdę dobrze czuję się, kiedy się chodzi, to znaczy czuję się swoją postać i tak dalej, czyli, e, czyli nie jest to uciążliwe to skakanie, nie trzeba powtarzać w kółko tej sekcji tylko dlatego, że nie czuję się do końca naszej postaci. Jeszcze tylko jeden ptaszek. Ogółem gra jest na początku dość tajemnicza, nie do końca wiadomo, wrzuca nas po prostu w środek akcji. I jeśli się nie mylę, ostatni ptaszek. Ciekawe, co to jest, naprawdę. <laughs> No nie, czemu mnie to śmieszy. No trudno. <clears throat> No i pewnie tutaj nie mogę iść. No i teraz chyba już wypełniłem misję. Jedyne co muszę zrobić to... O, tutaj byłem. Muszę dostać się do wyjścia. Tak, no to tutaj próbowałem wejść na samym początku. No i powinniśmy... I już nie ma panów.
Coś tam czyta. Coś miłości, romanse. Delikatna kobieta. A, jednak nie. Zastrzeliła mnie. A, zabrała moje zdjęcia ptaków. A jak widzimy, kierujemy bardzo twardą postacią i rozpoczyna się pościg. Czyli gra przybiera na tempie. <laughs> I muzyka też się zmienia, jest taka trochę śmieszna, można powiedzieć. Nie wiem, czy to dobry pomysł biegnąć tutaj w tym tunelu. O! Chyba no musiałem tutaj skoczyć. Okej, i kontynuujemy pościg. No, ona tutaj jest, pali sobie. Dziwne, że do, dobrze biega, skoro pali tyle. I bardzo szybko biega. <laughs> No w sumie ja dostałem dwie kulki, czy może więcej, więc... No i tak się dobrze trzymam. O! O! <laughs> Chyba komuś rozbiliśmy imprezę. Ej, ma... Mam ją! Nie zaliczyłem niestety. I w tym momencie niestety zakończę rozgrywkę, ponieważ niedługo już się kończy sama gra i nie chcę spoilerować zakończenia. Zdecydowanie wolę, żebyście sami ściągnęli tą grę i wypróbowali ją. Jest za darmo. Link oczywiście będzie w deskrypcji. I ogółem gra jest bardzo fajna, ciekawa. Mm, I w sumie nie powiedział może bym, że głęboka, ale ma ciekawe zakończenie. I to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że dacie znać w komentarzach, co sądzicie i do zobaczenia następnym razem.